Pozdrów.
Ten, y, pozdrawiam live'a.
Raz się pojawia, raz nie, ale tak, jest zapisany jako Bóg defekacji. Od dawna. O, była kiedyś historia, Maced potwierdzi, była historia, że byliśmy w netto i z jakiegoś powodu wypadł mi z kieszeni telefon. Nie zauważyłem oczywiście tego. I wychodzimy z tego netto, idziemy, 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 gdzieś tam przeszliśmy ile se, ileś set metrów i nagle zauważam, że nie mam telefonu. Mam takie, o kurczę. Na szczęście miałem Maceda pod ręką i dobra, Maced, zadzwoń na mój telefon. Maced dzwoni i odbiera jakaś pani. I okazuje się, że ten telefon był w tym netto, bo mi wypadł z kieszeni i leżał na ziemi. I ta pani najwyraźniej po prostu była akurat tam, zauważyła, telefon leży na ziemi i dzwoni i, i odebrała. I, yy, i takie bardzo panią prosimy, czy może pani chwilkę poczekać w, pod tym netto, żebyśmy mieli czas tam dojść, postaramy się być jak najszybciej. Ona, w porządku, w porządku, miła pani, stwierdziła, nie ma problemu. I od razu się tam cofnęliśmy i odebraliśmy to. Ale rzecz w tym, że już wtedy miałem podpisanego Maceda jako Bóg defekacji. Więc wyobraźcie sobie tę panią, która poszła na zakupy do netto, nagle słyszy telefon, on dzwoni, dzwoni, myśli, co jest, kurczę, ktoś nie odbiera i patrzy, ten telefon leży na ziemi, dzwoni, myśli, dobra, podchodzi, podejdę, no zobaczę. Kto dzwoni? Bóg defekacji. I co ta pani w tym momencie sobie myślała?
Ja muszę do łazienki.
Odebra- a, Maced musi do... A propos Boga defekacji, Maced musi do łazienki. W każdym razie tak, ta pani, nie poruszaliśmy tego z nią, ale musiała zobaczyć, że dzwoni Bóg defekacji. Do teraz nie zmieniłem tej nazwy, to jest honorowy tytuł Maceda. Jak musi teraz wyglądać Maced, jedząc karpika, słuchając tego przez słuchawkę? Rozpiera go duma. Bóg defekacji i żygoczapka, potężne, tak. To jest niższa warstwa iceberga, o co chodzi z żygoczapką. Cudna historia, wiem, cudna historia. Nie zmieniłbym nic, nie zmieniłbym nic.